Moje życie to bunt, który nigdy nie wygasł. Słuchałem Rage Against the Machine, Body Counta, wyrosłem na Metallice. To, co mnie na linii mojego życia spotkało, tylko coraz bardziej ten bunt konstytuowało. I nawet jeśli miałem długi okres życia systemowego, to w końcu bunt wygrał. I w pewnym sensie bunt jest napędzającą mnie zasadą. Może to dlatego w większości gier RPG widzę bunt. Wyciągam go na światło dzienne z zacienionych zakamarków, bo wyniuchałem wilka z mojego stada. Ale bunt ma też dla mnie znaczenie artystyczne. Oznacza, nie godzę się z takim stanem spostrzegania świata. Nie wiem, jak powinno być, ale wiem, że to, co robimy teraz albo co robiliśmy wcześniej, nie jest okej. Uważam, że wampir od początku miał być opowieścią o bestii w każdym z nas. O twojej drodze do pracy w tramwaju ze słuchawkami na uszach i ostrą muzyką, która z jakiegoś powodu uspokaja cię zamiast pobudzać. O tym, jak spoglądasz na tego faceta w garniturze, w butach o zbyt długich noskach, fryzurze na gruby żel. Jego oczy krwawią niewyspaniem i trzecią już kawą, chociaż tak naprawdę nie dobiliśmy jeszcze 10. A ty z jakiegoś powodu myślisz, że byłoby fajnie kopnąć go pod żebro. Nie dlatego, że coś ci zawinił, że coś ci zrobił, że masz z nim jakąś zwadę albo czegokolwiek od niego potrzebujesz. Nie, tak po prostu. Bo twój dzień dzisiaj jest chujowy, a prawo chaosu mówi, że nigdy nie wiesz, kiedy ścierwo zacznie lecieć z nieba i zniszczy ci dzień. I choć jeden, jedyny raz, to ty chciałbyś być narzędziem chaosu zamiast jego ofiarą. Opowieść o bestiach i dramatycznej próbie zachowania człowieczeństwa w coraz bardziej przerażających sytuacjach do jakiegoś stopnia działa. Ale stawiam tezę, że nie dałoby się utrzymać tego bez dobrej dozy fantastyki. Świat, w którym moda ma autentyczne znaczenie, spektakularne walki, sekretne organizacje, nadnaturalne istoty, to przecież urban fantasy. I nie oszukujmy się, że gramy tutaj coś twardszego. Tak długo jak masz na sobie skórę, ćwieki i skaczesz na niebotyczne odległości nocą w twoich przyciemnianych okularach, a twoja koronkowa suknia wystająca spod skórzanego płaszcza furkocze na wietrze. Tak długo to jest fantasy i operujemy w tej samej kategorii co Bilbo Baggins śpiewający wesołą piosenkę w karczmie.
W Wampirze, a w szczególności w jego piątej odsłonie, mamy nie grać bohaterami. To nie są pozytywne postacie, które po długiej drodze transformacji, tutaj nazywanej Golkondą, dostąpią oświecenia. Nie, my mamy grać czystym złem i poprzez odgrywanie tego zła, zrozumienie, jak działa, że może być uwarunkowane dorastaniem, opresyjnym systemem i innym zewnętrznym gównem, przez to wszystko gra ma pobudzić w nas empatyczne rozumienie złego, który choćby w małej części, ale siedzi w każdym z nas lub też i nam zagraża. I ten koncept ma ogromną wartość. Ponieważ to bardzo trafne, zacytuję interpretację jednej z zasad psychologii Junga za Zenonem Waldemarem Dudkiem z Instytutu Psychologii Zdrowia. Link w opisie do filmu. Zasada cienia indywidualnego i zbiorowego. Rozwój świadomości indywidualnej, ego, powoduje, że w nieświadomości organizują się tłumione i wypierane treści naładowane intensywną energią emocjonalną, tak zwane kompleksy psychiczne. Tworzą one nieświadomość indywidualną, cień indywidualny. Ułomna kondycja człowieka zapisana jest w cieniu. Mechanizmy unikania i inne typy mechanizmów obronnych sprawiają, że ten cień powiększa się, a następnie ulega projekcji w negatywnych wyobrażeniach indywidualnych. Negatywne fantazje, lęki, fobie, koszmarne sny, urojenia, katastroficzne wizje lub zbiorowych, lękowe wierzenia, natrętne rytuały, pogłoski, uprzedzenia. Intensywne napięcie cienia indywidualnego sprzyja procesowi symbolizacji. Ciemna, negatywna strona świadomości ma w każdej kulturze swoją uniwersalną wartość, archetyp cienia. Na styku płaszczyzny psychologicznej, nieświadomość indywidualna, i kulturowej, nieświadomość zbiorowa, cień może ulegać dogmatyzacji lub personifikacji, a na przykład wyobrażenie szatana, personifikacji śmierci, Hades, Sheol. W płaszczyźnie społecznej i religijnej staje się treścią dogmatów i ideologii. Ideologia złego, walka ze złem, satanizm, nihilizm. Indywidualny i zbiorowy kontakt z cieniem, dialog świadomości z nieświadomością, jest podłożem przemiany psychicznej polegającej na asymilacji treści cienia, czyli odrodzenie osobowości. Kontakt z cieniem służy asymilacji psychologicznej, względności praw świadomości i nieświadomości. Jest także podstawą duchowej i moralnej transformacji.
I zastrzelcie mnie proszę i odsubskrybujcie ten kanał natychmiast, jeśli nie ma tu idealnego połączenia z wampirem. Jestem przekonany, że ta koncepcja była głęboko rozważana przy tworzeniu Wampira Maskarady. Nieraz mówiłem o metatemacie i jego sile. I myślę, że tu mamy doskonały tego przykład. Nic też dziwnego, że nie ma dla mnie drugiej gry fabularnej, która powoduje u mnie tak mieszane uczucia. Rozmowa z cieniem jest nieprawdopodobnie wartościowa. Możemy razem z graczami transformować siebie, zajrzeć w nieświadome ja i nieświadomość zbiorową. Patrząc na świat oczyma potwora, widzimy, że w mroku też jest spektrum barw. Że choć nie widzimy tego na co dzień, tam też toczy się życie. Najbardziej przerażający i oświecający jest moment, gdy zaczyna nam się to podobać. Stajesz się oprawcą, mordercą, krwiopijcą, manipulatorem, pożeraczem marzeń. I choć to wbrew ogólnie akceptowanej opinii, to powoduje, że dopamina tłoczy się w twoich żyłach. Jest ci dobrze. Władza nad słabszymi zaczyna nam się podobać. Ciarki przesuwają się po kręgosłupie, gdy zrozumienie uderza w nas, że tak naprawdę od potworów nigdy nie dzieliło nas wiele. W tym ujęciu Wampir Maskarada dokonuje to, czego nie dokonał żaden inny podręcznik, jaki znam. Lecz jak mówiłem wcześniej, nie da się tego utrzymać. Nie można przychodzić co tydzień bez końca na dialog z cieniem. Nie ma zdrowej psychiki, która to uniesie. I właśnie z tego powodu w Wampirze sprząta strachy Bilbo Baggins. Obrus w strzępy, dzbanek mleka o podłogę, trzask i huk. Kości w koło porozwlekać, butlę wina, prask o próg. Buch czerepy w garnek śmiało, szkło na drobny tłuczmy piach, a co jeszcze pozostało o podłogę bęc i trach. Twórcy pierwszego Wampira wiedzieli, stylowa urban fantasy jest niezbędna, by wracać co tydzień i nie zanurzać się w cieniu bez końca. Wampir, którego możecie obejrzeć na Kuźni Mroku, jest jednak inny. Ułożyłem go w oparciu o inną myśl. Zdarłem maskaradę, przebierankę i całun zabezpieczenia, w jaki ubrały się nasze potwory. Wstawiłem ich w miejsce aparatu opresji społecznej. Połączyłem ich z brutalną, spychaną przez nas w zakamarki naszych umysłów, nie tak dawną historią, z którą do końca się nie rozliczyliśmy. Wyjebałem jakiekolwiek zabezpieczenia i hamulce, brutalnie zmuszając graczy do rozmowy z cieniem. Probierze? Proszę bardzo, odwrócę je od was, by wyciągnąć mrok jeszcze mocniej. Strach i władza, miejsca zbiorowych mordów, eksperymenty na ludziach, moralne wybory o wynikach zło versus zło. Daj mi cokolwiek, zemnę to, umoczę w mazi cienia i oddam ci do drżących rąk.
Jednak gdy sięgnęliśmy dna i wszyscy utonęliśmy w tej przerażającej wizji, musiałem podać nam coś, co pozwoli chociaż dostrzec promyk światła. Sam Bilbo Baggins nie uniesie ciężaru tej opowieści. Jego radosne piosenki, a w wampirze furkoczące płaszcze, stylowe lustrzanki, katany i akceleracje nic by nie dały. To za mało. Sięgnąłem więc tam, gdzie tkwi siła wielu pięknych zmian, które dziś wspominamy na lekcjach historii. I jednocześnie w tą emocję, którą tak dobrze rozumiałem już od nastoletności. Dałem im osobisty bunt. Dałem im Lewiego, a raczej Lewie, a wraz z buntem dałem im szansę na coś poważniejszego. Dałem im nadzieję. Czy pozwolę jej zalśnić? Jak sądzisz? Czy jestem bohaterem tej opowieści, a może potworem? Bo tak naprawdę, co ma większą wartość? Bunt czy nadzieja? Ten film, tak samo jak wszystkie materiały na Kuźni Mroku, powstają dzięki wsparciu, ciągłemu wsparciu moich patronów i dzięki tym ludziom, którzy w dowolny sposób wspierają mój obłęd. Jeśli chciałbyś porozmawiać ze mną, poznać innych podobnych, szalonych, nakręconych świrów na gry fabularne, to zapraszam na nasz Discord, gdzie powstaje i wykuwanych jest większość pomysłów z Kuźni Mroku. Do zobaczenia. Cześć.